Polska Izba Ekologii zorganizowała konferencję poświęconą przyszłości gospodarki odpadami i paliw alternatywnych. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele administracji publicznej, biznesu, organizacji branżowych oraz sektora komunalnego. Omawiano nadchodzące zmiany prawne, w tym wprowadzenie systemu kaucyjnego, a także wyzwania technologiczne i organizacyjne związane z wdrażaniem gospodarki o obiegu zamkniętym. Dziś w programie Ekologia Metropolii Śląskiej relacja z tego wydarzenia. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam. Polska Izba Ekologii zorganizowała konferencję pod hasłem Przyszłość gospodarki odpadami i paliw alternatywnych – nowe regulacje i innowacje. Wydarzenie to zgromadziło ekspertów z branży ochrony środowiska, przedstawicieli administracji publicznej, świata nauki i biznesu. W centrum dyskusji znalazły się kluczowe wyzwania stojące przed Polską w obliczu transformacji w kierunku gospodarki obiegu zamkniętego i rosnących wymogów środowiskowych.
Śmieci to trudny temat. Wszyscy mamy ich pełno wokół nas, wszyscy chcemy ich unikać. Najlepiej, żeby ktoś za nas rozwiązał problem, zagadnienie. I właśnie o tym będziemy mówić, czyli o wyzwaniach, problemach, ale także szansach związanych z nowymi regulacjami, nowymi przepisami, po to, żebyśmy mieli stabilnie rozwinięty region, Polskę, Europę. Udało nam się zaprosić wysokiej klasy ekspertów, praktyków, naukowców, którzy wspólnie z nami na sali będą dzisiaj omawiać wyzwania związane z tymi nowymi regulacjami, szanse, okoliczności, jakie trzeba wziąć pod uwagę, aby przygotować się do tych nowych przepisów, a w ślad za tym, jako kolejny krok, żebyśmy mogli przygotować wytwórców odpadów, czyli gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa.
Wrzucany do kontenera na odpady przedmiot nie musi kończyć swojego życia. To wartościowy surowiec, który może wrócić do obiegu w innej postaci. Butelka plastikowa może stać się częścią nowej odzieży, zużyty papier kolejną gazetą, a odpady bio cennym kompostem. Kluczem jest zmiana naszego myślenia. Każdy przedmiot, który wyrzucamy, powinien być traktowany jako potencjalny materiał do ponownego wykorzystania. Dzięki recyklingowi i odzyskowi surowców ograniczamy zużycie zasobów naturalnych, zmniejszamy emisję dwutlenku węgla i redukujemy ilość odpadów na składowiskach. To nie tylko ekologiczna konieczność, ale także realna szansa na budowanie nowoczesnej, zrównoważonej gospodarki.
Postrzegamy odpady jako źródło surowca. Gospodarka obiegu zamkniętego i cała filozofia tej circular economy daje nam podpowiedzi, ukierunkowanie, jak powinniśmy zawracać te odpady ponownie do gospodarki, jak z nich zrobić surowiec, jak z odpadów, które jeszcze kilka lat temu w większości lądowały na składowiskach odpadów komunalnych, możemy dzisiaj zrobić pełnoprawny surowiec, który przyda nam się do wytworzenia kolejnych dóbr, które konsumujemy.
Śmieci są surowcem, bo zmieniamy w Unii Europejskiej, zresztą na całym świecie powinniśmy zmieniać patrzenie. W śmieciach tych tak zwanych, czyli w odpadach, mamy bardzo, do, ma bardzo dużo substancji, które możemy wykorzystać. To, co jest dla nas oczywiste, czyli cały sprzęt elektryczny, elektroniczny, jest tam mnóstwo różnych rzeczy, ale również kończąc na tych odpadach opakowaniowych, na którym nam zależy, czyli szkło, makulatura, tworzywa sztuczne, sta-, stal, aluminium czy, czy nawet drewno. To wszystko są surowce. Dzisiaj niestety w Polsce ciągle ponad połowę odpadów opakowaniowych niestety marnujemy. Najlepszym przykładem tu jest stłuczka, czyli szkło, to, które generujemy w gospodarstwach domowych, ten słoik, ta butelka. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale mniej więcej połowa tych, e, tych butelek i tych słoików trafia ciągle na składowiska. Pytanie dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie dlatego, że nie potrafimy ich przetworzyć, bo to jest hutnictwo szkła, które przyjmie każdą ilość. Nie dlatego, że nie potrafimy tej stłuczki z naszych gospodarstw domowych oczyścić, tylko dlatego, że ją wyrzucamy do odpadów zmieszanych. A jak już tam trafi, to nie ma mądrego, żeby to stamtąd wyciągnął. Myśmy zrobili badania razem z firmą Kantar i na przykład okazało się, że część polskiego społeczeństwa uważa, że jeśli w słoiku po majonezie jest trochę majonezu, tego już takiego no, coś to się nie nadaje, no to należy to wyrzucić do odpadów zmieszanych. Nic błędnego. Część ludzi po prostu odpady opakowaniowe ze szkła magazynuje u siebie w domach, czyli jesteśmy takimi chomikami. Oczywiście trudno całą chałupę zastawić słoikami, więc w pewnym momencie będziemy musieli to wyrzucać. Natomiast część ludzi na przykład, przede wszystkim w tych systemach workowych, wstydzi się wystawiać swój worek z opakowaniami, po czym? Po alkoholu. Co to powoduje, że te butelki po alkoholu trafiają do odpadów zmieszanych. I to są takie główne nasze wadliwe zachowania, nasze grzechy przy, przy sortowaniu. Jeśli my tego nie zmienimy w naszych gospodarstwach domowych, to najnowocześniejsze technologie sortowania sobie z tym nie poradzą, a później to nie trafi do recyklingu. Mówiąc krótko, szkoda dla, dla gospodarki, szkoda dla środowiska.
Mimo funkcjonowania systemu selektywnej zbiórki odpadów w Polsce, jego efektywność pozostaje niewystarczająca. Wciąż większość odpadów komunalnych stanowią odpady zmieszane, co oznacza, że trafiają one na składowiska, mimo że wiele z tych materiałów mogłoby zostać poddanych recyklingowi lub innym formom odzysku. Aby poprawić tę sytuację, konieczne jest nie tylko zwiększenie świadomości społecznej na temat właściwej segregacji odpadów, ale także usprawnienie systemów zbiórki i przetwarzania odpadów oraz wprowadzenie skuteczniejszych mechanizmów kontroli i egzekwowania przepisów.
Dobrze, że działa system segregacji odpadów, selektywnej zbiórki odpadów. Niemniej jednak ten system Z oczywistych względów ma pewne wadliwości, musi być uzupełniany przez pracę sortowni odpadów komunalnych i tak to właśnie jest skonstruowane. Czyli my jako wytwórcy, mieszkańcy zróbmy jak najlepszą robotę, jaką potrafimy w zakresie segregacji selektywnej zbiórki, ale niewątpliwie zdarzą się błędy czy jakieś nieprawidłowości w zbieraniu i selektywnej zbiórce, które właśnie sortownie i profesjonalne zakłady będą kompensować, wykonywać za nas.
Musimy popatrzeć na każdy element systemu gospodarowania opakowaniami i odpadami opakowaniowymi. Także z całą pewnością musimy patrzeć, czy opakowanie nadaje się do recyklingu. W szkle tu nie jest zbyt dużo do zrobienia. W makulaturze też nie za bardzo, w tworzywie sztucznym ciągle mamy dużo do zrobienia, bo mamy opakowania z tworzyw sztucznych, które albo się do recyklingu nie nadają, albo są w tym recyklingu trudne, albo to jest nieopłacalne. Musimy patrzeć na nasze gospodarstwa domowe. To, co powiedziałem, czyli właśnie edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja, motywowanie mieszkańców, żeby te zachowania przy, przy tym śmietniku do zbiórki selektywnej, przy tym pojemniku, przy tym worku po prostu zmienić. Później musimy inwestować w technologię sortowania, z całą pewnością w technologię recyklingu tutaj też jest dużo do zrobienia. I żeby to udało się zrealizować, musimy mieć kogoś, który patrzy w sposób bieżący na cały ten łańcuch i to powinny być takie podmioty, które dzisiaj nazywamy organizacjami odzysku, natomiast które powinny mieć nową rolę w systemie i które może powinny też zmienić nazwę na organizację rozszerzonej odpowiedzialności producenta, bo o tym właśnie mówimy. Czyli żeby producenci z produktów w opakowaniach mieli możliwość realizacji swojej odpowiedzialności poprzez organizację rozszerzonej odpowiedzialności producenta i to powinniśmy zrobić w krótkim czasie w Polsce.
Jednym z tematów konferencji Polskiej Izby Ekologii był system kaucyjny, który już wkrótce zacznie obowiązywać w Polsce. System obejmie butelki plastikowe o pojemności do trzech litrów oraz puszki aluminiowe. Wdrożenie systemu ma przynieść szereg korzyści środowiskowych, ograniczenie zaśmiecenia przestrzeni publicznej, zwiększenie poziomu recyklingu i zmniejszenie zapotrzebowania na surowce pierwotne.
My już mamy ustawę, prawda? pierwszego października tego roku wejdzie system kaucyjny, zacznie obowiązywać w Polsce, co z perspektywy konsumenta oznacza, że te butelki jednorazowe po napojach, czyli wody mineralne, soki, napoje gazowane, te wszystkie opakowania będą podlegać kaucji, czyli zapłacimy pięćdziesiąt groszy kupując napój w, w takim opakowaniu, a następnie odzyskamy to pięćdziesiąt groszy w momencie, jak oddamy to opakowanie do sklepu. I wszystkie sklepy powyżej dwustu metrów kwadratowych, czyli dyskonty, większe sklepy, mają obowiązek zbierania tych opakowań właśnie. Natomiast mniejsze sklepy będą mogły dołączyć do systemu, ale nie jest to dla nich obowiązkowe. Więc my jako konsument będziemy musieli się zastanowić, a czy opakowanie jest kaucyjne, czyli popatrzeć, czy ma logo systemu kaucyjnego na, na etykiecie, no i potem odnieść to opakowanie do sklepu, odzyskując nasze pieniądze. I to jest, są te obowiązki z perspektywy konsumenta. Oczywiście konsument widzi tylko fragment tej całej drogi.
E, To, co jest super ważne, to jest ta perspektywa też biznesowa, czyli to, że producenci będą musieli odpowiednio przygotować te opakowania, właśnie nanieść logo, sprawić, żeby ono mogło nadawać się do recyklingu też i tam na pewno pojawią się wymagania dotyczące tego, w jaki sposób to opakowanie powinno być zaprojektowane, ponieważ jakby celem systemu kaucyjnego nie jest zbieranie samo w sobie, chociaż pozwala on zebrać bardzo dużo opakowań, ale celem jest recykling, czyli te dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt parę procent butelek i puszek, które zbierzemy, ma trafić do recyklingu i tym się ma zająć operator systemu. Operatorzy już się tworzą, stworzyli, tworzą i wkrótce to oni będą odpowiedzialni za to, żeby to, czego my jako konsumenci nie będziemy widzieć, żeby to się działo, żeby te opakowania były odbierane, żeby trafiały do recyklerów i tak dalej, i tak dalej. No i są jeszcze sklepy, taki interfejs systemu, prawda, bo my jako konsumenci zobaczymy tylko sklepy i tam będziemy musieli zobaczyć odpowiednie informacje, prawda, być może zobaczymy maszyny do zbiórki, butelkomaty, recyklomaty. Być może będzie to tylko osoba, która będzie odbierała do worka butelki, niezależnie od tego, czy tam będzie maszyna, czy jej nie będzie, będziemy mieli pewność, że te opakowania właśnie zostaną odpowiednio zebrane, przygotowane i trafią do recyklingu. Więc to są te nowe obowiązki. Jesteśmy w tym dobrym miejscu, że mamy już operatorów, pięciu operatorów już ma zezwolenie, kolejnych dwóch się stara, więc tak jakby myślę, że to minimum podmiotów zobowiązanych do, do zorganizowania systemu jest, prawda? Wiemy, że producenci też już się przygotowują do startu. Oni też dostali taki trzymiesięczny okres przejściowy, więc mają też szansę pozbyć się na przykład tych wcześniej wyprodukowanych napojów i, i, i sprawić, że to pójdzie w taki płynny sposób. No i mamy retailerów, e, mamy sklepy. Tutaj stopień przygotowania oczywiście jest różny. No w polskim systemie, gdzie legislacja bywa taka trochę mm, płynna, prawda, część, e, część sklepów czekało z przygotowaniami, ale teraz widzimy, że, że coraz więcej i więcej się przygotowuje. Tutaj takim liderem na pewno są niektóre sieci, jest Lidl, który już ogłosił, że na przykład we wszystkich sklepach już jest przygotowany, już odbiera dzisiaj opakowania, mimo że jeszcze nie ma systemu kaucyjnego. Są też kolejni, którzy, którzy dołączają sukcesywnie, więc myślę, że ten status przygotowania nie jest zły. Oczywiście jeszcze długa droga przed nami.
Efekty działania systemu kaucyjnego z pewnością nie pojawią się natychmiast. Będzie to proces wymagający czasu, edukacji i współpracy wielu stron. Skuteczność systemu zależeć będzie od zaangażowania wszystkich interesariuszy, producentów, którzy muszą odpowiednio oznakować opakowania i zorganizować ich odbiór, handlu detalicznego, który będzie odpowiadał za przyjmowanie opakowań, oraz konsumentów, którzy zdecydują się oddawać zużyte butelki i puszki. To wspólna odpowiedzialność i tylko poprzez konsekwentne działania każdej z tych grup możliwe będzie osiągnięcie celów środowiskowych, jakie zakłada system kaucyjny: ograniczenie ilości śmieci, zwiększenie recyklingu i zamknięcie obiegu materiałów.
Takie dojrzewanie systemu kaucyjnego to naprawdę jest kwestia nawet dwóch, trzech lat, prawda, zanim wszystko się wydarzy. Mamy trzy miesiące okresu przejściowego i to będzie ta taka największa zmiana.
Natomiast też widzimy po tych nowych systemach kaucyjnych, prawda? W styczniu tego roku ruszył system w Austrii, tam dwa lata wcześniej pojawił się system rumuński, irlandzki, węgierski. Widzimy, że konsument bardzo szybko się uczy. Bardzo szybko się uczy i zaczyna rozumieć, na czym to polega. Więc tak naprawdę myślę, że ta największa zmiana to jest naprawdę kwestia tych pierwszych sześciu miesięcy, siedmiu, ponieważ widać na przykład z badań na tych właśnie innych rynkach, że po pół roku już na przykład dziewięćdziesiąt procent konsumentów mówi, tak już przynajmniej raz coś oddałem, prawda? Więc, więc już właściwie wszyscy wiedzą. Potem pojawia się tylko kwestia tego, żeby się przystosować też trochę w swoich nawykach, prawda? Ponieważ nagle trzeba będzie jednak odnosić te opakowania do sklepu, muszę pamiętać, żeby je wziąć, muszę pamiętać, żeby ich nie zgnieść, prawda? I na końcu muszę pamiętać, żeby zrealizować voucher, bo ja przyznam, ja już robiłam testy, łapię się na tym, nie mam nawyku, żeby ten voucher na końcu dać i to na pewno też jest taka rzecz, którą jako konsumenci będziemy musieli w sobie wypracować. My widzimy, że ta motywacja ekonomiczna jest kluczowa, ponieważ to też e, trzeba sobie powiedzieć, chcemy tworzyć, żeby system kaucyjny był powszechny. On ma zaangażować mnie, panią, tak jakby dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, prawda? Bo chcemy, żeby dziewięć i więcej na każde dziesięć opakowań wróciło. W związku z tym ta kwota musi być odpowiednio, odpowiednio wysoka, żeby, żebym ja jednak stwierdziła, okej, warto, prawda? I, i widzimy tak na tle europejskim, że ten ekwiwalent dziesięciu do piętnastu eurocentów, bo to mniej więcej tyle jest, prawda, to pięćdziesiąt groszy, to jest już taka kwota, która sprawia, że większość ludzi stwierdza, okej, warto, prawda? Już nie mówiąc o, o takich małych entuzjastach, jak na przykład dzieci, które potem, prawda, uskuteczniają zbiórki, bo to już są wymierne dla nich ogromne motywatory na to, że tam cztery butelki to jedne lody albo, albo nowy napój, albo coś w tym stylu.
Gospodarka obiegu zamkniętego to model, w którym surowce, produkty i materiały pozostają w użyciu tak długo, jak to możliwe, poprzez ponowne wykorzystanie, naprawę, recykling i odzysk. Celem jest ograniczenie ilości odpadów do minimum oraz maksymalne wykorzystanie zasobów, zanim trafią one na składowisko lub do spalenia. Czy jednak osiągnięcie takiego modelu jest realne?
No jest realne, jeżeli się wszyscy na tym skupimy. Oczywiście jest to bardzo trudne przy mnogości surowców, które są używane do opakowań, które są bardzo wyrafinowane, a jednocześnie też zabezpieczają nam te elementy jak żywność chociażby, gdzie tam folie są wielowarstwowe i trudno, żeby obiegiem zamkniętym to zrobić, chyba że recykling chemiczny w jakiś sposób ten problem rozwiąże. Ja myślę, że obieg zamknięty to jest wykorzystanie tego, cośmy z ziemi wykorzystali do tego, żeby mieć z tego energię. Bo jeżeli będziemy robić recykling taki nieustanny, oczywiście on jest korzystny, tylko że środowiskowo jest bardziej niekorzystny, ponieważ musimy włożyć w energię w recykling.
I gdybyśmy wykorzystali energię z odpadów opakowaniowych, oczywiście one nie są trujące, tam nie ma metali ciężkich, tam nie ma czegoś, co jest niekorzystne przy spalaniu, bo wiadomo, że poliolefiny to są dwa pierwiastki, węgiel i wodór, spalające się powodują wydzielenie dwutlenku węgla, które jest niekorzystne dla atmosfery, i też H dwa O, czyli wodę. Pozostałe pierwiastki jak azot w małej części i tlen w tych łańcuchach węglowodorowych, no, są obojętne. Korzyść jaka? Wyprodukowaliśmy opakowanie, zużyliśmy opakowanie i oddaliśmy go albo do recyklingu, jeżeli jest ekonomiczny środowiskowo, albo wykorzystaliśmy energię, nie produkując energii po to, żeby tą energię włożyć w ten usilny i ciężki recykling. Musimy tutaj rozważyć te plusy i minusy, na takiej szali, na wadze położyć i wtedy będzie wiadomo, co z czym połączyć. Także obieg zamknięty jak najbardziej, wielokrotne wykorzystanie, czy to będzie element kaucyjny dla szkła, no bo przecież kaucja dla puszki aluminiowej i butelki P E T to jest taki etap przejściowy, kwestia edukacji, żeby tego wszystkiego nie wyrzucać do, do lasu, do rowu czy gdzieś tam, bo przecież to nie nadaje się jako powtórne użycie, powtórne materiałowe użycie tak, bo przecież aluminium można wielokrotnie bez końca, butelkę P E T również wielokrotnie w różnych formach użyć, czy to będą włókniny, czy to będą kolejne butelki, czy to będą jakieś trybiki do zabawek, bądź też maszyn, bo to jest bardzo dobre tworzywo. Ale nie róbmy tego na siłę. Miejmy taki rozsądek w głowie, nie wszystko da się zrecyklować, nie wszystko da się zawrócić. Ważne jest, żebyśmy umiejętnie podeszli i rozsądnie do tego materiału.
Odpady to surowce także w kontekście wytwarzania paliw alternatywnych. Te, które nie nadają się do recyklingu, mogą być przekształcane w energię cieplną i elektryczną w nowoczesnych instalacjach spalania z odzyskiem energii. To podejście, które nie zawsze spotyka się ze społeczną akceptacją, jest zgodne z hierarchią postępowania z odpadami i może znacząco zmniejszyć ilość odpadów trafiających na składowiska.
Z całą pewnością dzisiaj ogromne ilości odpadów opakowaniowych, tych wysokokalorycznych, nie tylko opakowaniowych, spalamy czy wykorzystujemy energetycznie w piecach cementowych. Niech to się dzieje. Powinniśmy zrobić duże badanie, duży bilans masy w Polsce, czyli ile odpadów komunalnych generujemy, w, tej, w tym tej frakcji e, surowcowej, w tym ile jest frakcji, której nie będziemy potrafili poddać recyklingowi, ile potrafimy przetworzyć w piecach cementowych energetycznie, ile, krótko mówiąc, zostanie nam frakcji do spalenia. I na tej podstawie podejmujemy decyzję, czy powinniśmy budować kolejne spalarnie w Polsce. Wydaje się, że tak, szczególnie, że one nie funkcjonują we wszystkich regionach Polski.
Gospodarowanie odpadami to jedno z największych wyzwań współczesnej polityki środowiskowej. Wymaga nie tylko zmiany podejścia społecznego, ale też ogromnych nakładów finansowych. Dlatego kluczową rolę odgrywają instytucje finansujące działania proekologiczne, takie jak Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
To są spore wyzwania, tak jak gospodarka obiegu zamkniętego, która już od kilku lat jest wdrażana, tak samo system kaucyjny, który dopiero oczywiście będzie wchodził, rozszerzona odpowiedzialność producentów, te wszystkie aspekty są powiązane jakby w jedno. Oczywiście one są związane z gospodarką odpadami, ale też z szerszym zakresem. My jako Wojewódzki Fundusz też w te kwestie już weszliśmy troszeczkę wcześniej, więc mamy dofinansowania w zakresie tych programów, szczególnie dotyczących obiegi gospodarki zamkniętego, selektywnej zbiórki, więc tych kwestii, które są dopiero w przyszłości albo są na bieżąco. Przede wszystkim albo mamy specjalistyczny program, na przykład w gospodarce obiegu zamkniętego i selektywnej zbiórce mamy taki program, gdzie jest możliwość finansowania dotacyjno-pożyczkowego. Ten program ruszył już w ubiegłym roku, więc od ubiegłego roku już te dofinansowania są. W tej chwili ten program obowiązuje do października, więc wnioskodawcy mogą składać wnioski do października, ale oczywiście prawdopodobnie będzie przedłużenie tych kwestii. W pozostałych kwestiach związanych z gospodarką odpadami można finansować działania na zasadzie naszych statutowych dofinansowań, czyli czy to są pożyczki umarzalne, czy nieumarzalne. W zakresie tego programu dotyczącego obiegu zamkniętego, tam między innymi są aspekty związane z obiegiem zamkniętym w przedsiębiorstwach, ale także selektywna zbiórka czy PSZOK-i w gminach, więc tych aspektów jest dosyć dużo i dosyć szeroki jest zakres tych zadań dofinansowanych.
Skuteczne gospodarowanie odpadami wymaga współpracy wielu podmiotów i długofalowego planowania. Wprowadzenie systemu kaucyjnego, rozwój technologii odzysku oraz inwestycje w infrastrukturę odpadową to kroki, które mają przybliżyć Polskę do modelu gospodarki o obiegu zamkniętym. Kluczowe znaczenie ma zaangażowanie zarówno producentów, jak i konsumentów, a także odpowiednie wsparcie finansowe i to edukacyjne. To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.